To są jadalne pająki i należą one do jednego z największych przysmaków w Kambodży. A dzisiaj my całą ekipą będziemy jedli właśnie te pająki i wiele, wiele więcej obrzydliwych produktów. Będą czekać na nas między innymi bycze jądra oraz jajka z zarodkiem. Im więcej zjesz, tym więcej punktów zdobywasz, a zwycięzca wygrywa pięć tysięcy złotych. Ale zacznijmy od poziomu pierwszego. A, dobra. Nie jest.
I to tak śmierdzi strasznie, Boże, to w mojej głowie, ja nie wiem.
Nie.
Ja myślałem, że to jest jakaś ryba.
Brukselka ma punkt za każdą brukselkę. Jeden punkt za każde zielone kółeczko. A ten sosik to co to jest?
No teraz mydło.
Ej, nigdy nie jadłem brukselki.
<laughs> Słyszała, jak byłem mały.
Panowie, cheers. Już mia moja była w buzi mojej, więc stuknijcie sobie.
Luz.
Tyż, tyż.
No nie są to dobre. Pamiętajcie, że im więcej zjemy, tym więcej będzie żygania. Chyba druga, najmniejsza.
Dobra, pakujemy.
<laughs>
Nie dasz, no.
Jeden, <laughs> miałem najmniejsze.
Trzy i basta? Dobra, w sumie.
Tak, trzy i elo.
Mm.
Nie no, każdy może zjeść ile chcecie, no nie ma problemu.
Aha.
Ja już więcej brukselek nie zjadłem, natomiast Jordan zjadł sześć, a Justek siedem. Przejdźmy sobie do drugiej potrawy. Musimy nakarmić się nawzajem tą rzeczą, która tam jest, a na levelu piątym znajduje się ośmiornica.
Co?
Dwa punkty za każdego gryza.
Nie no, za mackę.
Za mackę chyba trzeba, no.
Ej, ale jak dobrze poliżesz, to się przysuwają. Nigdy w życiu tego nie jadłem.
No.
Co?
E, no jeszcze troszkę ci zostało, kawałek.
No jest git, no.
Idealnie zjadłem, no.
Daj mi jeszcze.
Serio?
Dawaj.
Poczekaj, no to zdefiniujemy drugiego, dru, drugi gryz.
Nie.
Jak?
Nakarm mnie, Jordanito. O kur... Ludzie to jedzą normalnie? Serio?
Nie. Nie jest złe.
Trzeci gryzek Jordana. Cia... O Jezus, jaki piękny.
Ale sosysty.
No jak to smakuje?
Chuj.
Ta góra już jest niedobra. Im dalej idziesz, tym jest niedobre, bo jest więcej takiego dziwnego mięsa.
Tak?
Dobra, Sebuś.
Nie chcę.
Oj, taki konkretny wziąłeś! O Jezu.
Jordan, nie rób tak, nie rób tak teraz, nie rób tak teraz. Jordan, nie rób tak teraz. Dobra, Krzysiu, lecisz.
Nie chcę tego! Ja nie lubię, ja nie lubię wątróbki!
To jest pół gryza.
No troszkę soli tu zostawiłeś, Krzysiu. O.
Ale ci tak...
Pomiel, pomiel w buźce, pomiel.
A, rozkoszuj się, bo to takie jedno z lepszych rzeczy, które dzisiaj będziemy mieli.
Ja też takie miny robiłem? Mamy przygotowane wiaderka do plucia i ewentualnie do wymiotowania.
Hmm. Mm.
O dym! S-points.
Wypluł?
S. Całe zjesz naraz?
Całe naraz za, za cztery punkty.
Za trzy, no trzy, no nie, no Jordan, no serio, no to jest za trzy punkty, no.
To grube to jest.
Ej.
<laughs> Krzysiu, chciałbyś mnie nakarmić jakimś swoim ogonkiem?
Nie. Za karmienie nie ma punktu, więc ja to pier... Mogę to dotknąć, czekaj.
Obrzydliwe.
Całe to są cztery punkty.
No dobra, ale ja na razie gryzę.
A nie, no.
Albo całe, bo całe.
Pół jem, ja jestem miękki, dawaj.
Za mamusia.
O kurwa, obrzydliwe!
Jak on to... Mitko!
Zabieraj do kurwa.
No to ugryź to.
Dziękuję. Level dziesiąty, macie dwie minuty na zjedzenie. Czas start.
No to jest jakiś żart.
Co to jest?
No to są kurze łapki.
A jak to jeść, jak to jest w kości, to są...
Są kurze łapki.
Jaką mamy punktację za kurze łapki?
Pięć punktów za każdą łapkę.
Za całą łapkę?
Ja pierdzielę, no. Nienawidzę tego.
A to ten czas już nam leci?
To się jest tym śroczkiem z kośćmi?
No.
Serio? Z kośćmi?
Nie no, kości chyba nie jesz.
Kości też.
Ile czasek?
To jest mój! E! O kurwa.
No nie żygaj!
Co nie żygaj, kurwa?
Nie żygaj, stary.
Wziąłeś?
A, dobra, sorry, czekaj.
Dziękuję.
Dobra, plus... Masz swoje wiadro, <laughs> ja wezmę znowu.
Dobra, zrób jakąś dogrywkę.
Sebek chce dogrywkę.
Kości nie jemy, bo to się nie da. Ja myślałem, że się da, ale jak zacząłem ją gryźć, to nie. Jak tylko jedna osoba zje, to mam mnożone punkty.
A, kurde, przecież to są kurze łapki.
Nie na dywan! Nie na dywan!
Minął czas. Tyle by było na to, moi drodzy. Generalnie jak my nie poradziliśmy sobie z kurzymi łapkami, to zastanawiam się, jak poradzimy sobie dalej. Moi drodzy, level pięćdziesiąty.
O, fajne.
Shake. dziesięć punktów za wypicie całego shake'a.
Na dole jest shake, kocia karma zmieszana z kefirem, później jest ketchup i później jest yy, kefir znowu.
Mmm. Mniam. Zagrajcie w papier, kamień, nożyce, komu to podgrzewamy. Trzy, cztery.
Ty.
Nie. Ja zawsze przegrywam trzy cztery.
Nie, powąchaj sobie moje.
Pierdolę, tego wącham, kurwa.
Powąchajcie sobie moje.
Wąchałem jak byłem mały, daj mi spokój.
To jest niemożliwe.
Kurwa, prawie się zżygałem.
Jordan, ty kurwa jebana, no.
Mmm, delicje.
Ja chcę spróbować to wypić, a i tak będę żygał, więc mi nie utrudniaj.
No przecież to jest...
Może robić na kieliszki, nie? Mogliśmy na kieliszki zrobić.
O! Dawaj ci kieliszki.
Mamy kieliszki?
Siema, jak tam?
Chodź powąchać.
Ketchup jakiś taki, czuję.
Ej, ty byś był mocnym graczem.
Siema. Prostym, że jestem zajebisty.
Osy wejdzie teraz jeszcze rozpierdoli to.
Dosiadasz się do nas.
No dobra, no mogę zagrać, no co problem. A czemu ty jako jeden nie masz tego wymieszanego? To jest jakaś inna receptura, czy co?
Ale generalnie do kieliszka będzie musiał wymieszać, no bo nie, bo nie ma
Bo co?
No.
kefiru picia z góry na
No.
Ale to nie było nigdzie, że mieszamy.
No! Dokładnie, jestem za.
Będzie, no.
Będzie żygany.
Jakoś się stresuje, nie?
Nie?
<laughs> Dobra, dobra, no.
Dawaj.
No i Jordan pije, no.
Jordan pierwszy.
Patera, kur...
<laughs> Ja pierdolę. I ty masz psychę, stary? <laughs> Ale to było dobre, nie? Bierze, już jest git i nagle, kurwa.
Teraz od tamtej strony już tak.
A może razem weźmiemy?
A może nie?
Nie, bo nie będę widział, jak żygasz. Dawaj, go.
Hmm.
Miałem to samo, nie? Też miałem na początku, że jest git. <laughs> Musisz go wypić.
Kurwa, zjeść, no.
Yy, stary, ja ci daję wszystkie moje punkty, jak to walniesz.
To za chwilę dopiero przyjdzie.
Ale tryhard!
To na po chwili dopiero przychodzi.
O, ale mnie brzuch boli.
Trzeba babkę w piach, raz, dwa, trzy.
Kapek, tu uważaj.
Jak on to robi?
Ale na początku jest spoko, nie?
Ej, ale on był najmocniejszy.
A to ciekawe, dlaczego to tak działa dziwnie.
Ale no, nie masz nad tym kontroli, to samo później to, samo to później wylatuje.
No nie masz kontroli nad tym, no. Bo chciałem to wytrzymać, ale nie mogłem.
Ja też.
Jak wypiję, dostanę punkt razy dwa, czy nie?
No tak, no. Punkt razy dwa, ty jesteś ostatni.
To ja podchodzę jeszcze raz.
W sensie...
A spokojnie, masz, ja mam cały kieliszek, patrz.
Ale ja nie chcę już od ciebie. Dobra.
Dawaj.
A mogę brać tak po łyczku sobie ile chcę, czy...
Możesz.
A, no to kurwa.
piętnaście sekund później. Luz, połowa, stary, połowa. Dawaj, stary.
<laughs> Zaraz pójdzie, to idzie!
Cicho się nie.
Podnieś głowę do góry, żeby ci wiesz.
On już łzami, gość już łzami.
No ta warga się rusza.
Ale długo już wytrzymał.
Ej, on się wyłączył. Gościa nie ma z nami, on jest w innym świecie teraz, nie?
No, off, off.
Tryb off i po prostu automat. Nice, tylko łyknąłeś jedną piątą kieliszka.
Wiem, ale spokojnie, jest dobrze.
Dawaj, dawaj.
O, dawaj całe, stary, dawaj, kurwa,
Piję.
Aj!
dawaj.
No to całe.
Nie no, spokojnie.
Jak on to dziwnie mieli. Dlaczego mi się te wargi kurwa ten ruszają?
Dobra, wiecie co, ja zamykam swoją rundę, ja nawet nie będę go podburzał, ja zamykam swoją rundę.
Cierpię jeszcze.
No gość jest mocny.
Dawaj, wygrywasz, stary.
Dawaj!
I wylisz ten kieliszek jeszcze tak językiem, tak. Tak jest.
Dobra, już ewidentnie mu nie leciało.
No, spokojnie, stary. Spokojnie, stary, masz to, kurwa, to jest końcowa. Nie możesz teraz pod koniec, stary, dać oszukać.
<laughs> Mogę sobie przepłukać usta?
Tak, już tak, już generalnie możesz popić, jak coś, masz zaliczone. Ostry wszedł na rundę dwadzieścia punktów.
Dwa.
W kolejnej rundzie będzie czekał na nas mózg świni.
O kur...
Ogółem mózg świni jest obrobiony.
Pojeba, to wygląda jak jakiś, jak ten, jak bułka.
A co to jest? To jest to samo?
Porzucone, ty.
Tak wygląda po obróbce, którą nam przygotowali do skosztowania. Tak wyglądał przed obróbką.
Kurwa, chcieliście to tu przynieść?
Moi drodzy, to jest, to jest mózg obrobiony i dziesięć złotych za każdą łyżkę zaakceptowaną przez wszystkich innych uczestników.
A, czyli nie jemy z bułką?
No nie, no co ty myślałeś?
Ja myślałem, że jest nakładane, kurczę.
Jezu, tak, pewnie i zagryziesz sobie bułkę.
Ale to nie smak, nie pachnie jakoś źle. Pachnie normalnie. Jakie jajecznica z przyprawami?
Ja z czajnikiem, a ostry z tym, z Jordanem po prostu wypiersi, nie?
Ale...
Ale nas wjebał.
Dobra, może być, no go.
Nie no.
Dawaj, let's go. trzy, dwa, jeden, go!
No nie, no. Ja też po, po kawałeczku daj.
Jak po kawałeczku?
No jak po kawałeczku?
No całe!
Całą łyżkę.
Dobra.
Najpierw takie zapoznawcze włożenie do buzi w ogóle, nie? Co to jest? Co to jest?
Nie idzie chyba dalej, co? <laughs> Zatrzymało się na języku.
Ostry wpada w swój trans, on walczy i tryharduje. Ostry zjada na przykład, a ty Jordan jak tam? Poszło?
Takie, nie wiem jak mam to nawet opisać.
W pewnym momencie jest mega walka, no.
No.
Żeby stąd przeszło tu.
Dawaj, kurwa, p***y jakieś dawaj. Smacznego. Dawaj, trzy, cztery.
Smacznego.
<laughs>
Dobre.
Zjadłeś już? W ogóle jest tak legalny, my tak możemy w ogóle tak mózg świni się. Pizza czajnik. To akurat jest tylko słone.
Dobra, kurwa, jestem za słaby. Zarówno Jordanowi i Ostremu bardzo to posmakowało i oboje zjedli po jedenaście łyżek.
Ale się zajadają tym mózgiem.
Oni pierdolą całe.
Nie?
No. Natomiast Justek zjadł jeszcze tylko jedną łyżkę.
Dobra. Było ciężko, bo na trzy razy to połknąłem, już prawie się zżygałem, ale dobra, dziękuję.
Gratuluję panowie, jesteście naprawdę mocni, szacun dla waszej dwójki. Zobaczymy, czy tak samo poradzą sobie z potrawami, które będą jeszcze gorsze za chwilę. A następną potrawą są bycze jądra.
To! Spokojnie, proszę państwa. Bycze jądra to ja widzę na co dzień w łazience, nie? Ty, zobacz, jak on ma taki wielki jajo, to jakiego on ma k***a wielkiego.
W środku, nie? No, musi być.
Takiego jak ty.
Dziękuję.
Dobrze, pisz Insta! <laughs>
Jakbyśmy nie wiedzieli, co na luzie byśmy dochapali.
I dawajcie, ści- ściągamy tą panierkę.
Ja też nie.
Jedziemy z samym tym, same jajo, bez panierki.
Nie no stary, tak było, tak było
Panowie, punkty, ile za to?
jedenaście łyżek.
pięćdziesiąt trzydzieści.
Te są za pięćdziesiąt, a te są za trzydzieści. Ty wiesz, za trzy dychy.
Ja biorę za trzy dychy.
Ja wziąłem pięćdziesiąt.
A naraz. Patrz całe, co?
O.
Dawaj stary, co ty, co ty?
O, ja pierdolę.
Serio, to jest niedobre?
No.
Dlaczego? Jak to smakuje?
O ja.
Dobra. Czy oni opierdolą tutaj pięćset punktów na tym?
Da, dawaj to jądro! <laughs>
Dobra, to, to można tylko po kawałku zjeść, bo to nie jest jakieś niedobre.
No to po kawałku, dobra. <laughs>
Te dwa kawałki macie i tyle. Dobra, trzeba ugryźć jądro. Żeby sklejmować punkty za to, trzeba ugryźć jądro. Tak, no ja też nie mam. I już tak też nie mam.
No ja p***ę kotleta na razie.
No zjedźcie sobie, bo to jest lepsze niż brukselka trzy razy.
A oni udawali, to jest mega
Nie no.
Ja będę żygał.
Dobra, trzydzieści sekund.
Nie wiesz, co robisz. Ja chcę zobaczyć, jak, jak to wygląda.
trzydzieści sekund i po prostu żujesz, nie rzucasz buzi, tylko żujesz, dobra.
Ja no to trzyma! To były podwieszone jajka.
Dobra, leci czas.
Jeb, ugryzł.
Nie.
Nie, jeszcze nie.
Nie da się tego ugryźć.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Za duży, za duży kawałek. Nie ugryziesz tego. To za duży.
No jak? Dokładnie, jest to k***a, gryź to!
No nie, no i chuja, kurwa. Trzeba pokroić.
Punkcik dla zachęty za to.
Ja pierdolę.
dziesięć, dobra.
Już masz dziesięć.
Normalnie. Masz surowego kurczaka nie ugryzaj.
Normalnie surowy kurak. Kurwa, obraz ze skórki, normalnie.
Ole siorbie.
Trzymaj to, k***a, trzymaj to!
Dawaj.
Trzymaj to!
Dobra, bierz to z wiadra, bierz z wiadra.
Wyplułeś? Chłopie, dobra, ty już więcej nie gryziesz, bo marnujesz nam tutaj. <laughs> Marnujesz nam sprzęt.
Ła, kurwa, mnie wykręca normalnie.
Ale najfajniejszy moment jest, jak to utyka między zębami. Niech se wezmą te pieniądze.
Dla mnie i dla ostrego...
Taki kawałek.
No może być git, dawaj,
Dla mnie i dla ostrego już nic nie zostanie.
No i do gęby dawaj, do gęby.
jedziesz. Ale wiking. No i żuj. Jak on to żuje, gość?
Dawaj, połowa! Masz to połowa, już z górki teraz. Pamiętaj, że to nie są jądra. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
To jest
Nie, czekaj, bo to nie to patrzyłem, czekaj.
A, jeszcze, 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 jeszcze.
Trzy, już, już.
Już, już.
Fuj. Jesteście. Ja się k***a nie popłakałem, nie? To jest takie żylaste k***a, i tam wypływa takie coś z tego.
A następnie czekały na nas jajka z zarodkiem.
Z czym? Że tam jest taki mały ten?
Mhm. Z, z piórkami.
Na pewno mamy to zjeść? To jest bezpieczne?
Za ile to jest? Ten kurwa milion trzysta?
Za pięćset punktów.
Nie, nie, ten, nie za pięćset.
A za ile?
Trzy stówy chyba.
Ta, to zjedz to. Dam ci kurwa pięć stów.
Tak? No to mogę zjeść.
Chciałem powiedzieć, że Markus jest tutaj naszym kierownikiem produkcji obecnie i on nam szykował te wspaniałe pomysły. Ja pamiętam, że cię odwodziłem od pomysłu zarodka. O, odwodziłem cię wtedy, mówiłem, że nie do końca chcemy to zrobić. Markus, smacznego. Pięć stów dla ciebie.
Pięć stów? To jest, wiesz, jedna trzecia jego pensji, no to też bym się zastanowił, nie?
Jesz czy nie?
Nie! <laughs> Kurwa,
Już jesz?
Zastanawiam się jeszcze. Zobaczę, jak Markus...
No dobra, nie zjesz, zjesz? No dobra, masz pierwszeństwo ewentualnie przed Markusem, no bo jesteś, jesteś uczestnikiem.
No, masz pierwszeństwo, bo jesteś uczestnikiem, no.
<laughs> Ja.
Jaki psychol.
Robimy?
No, tak, robimy.
Wariat.
O, kurwa.
Czy to ma, ciekawe, czy to ma kości?
Możesz na dwa razy jak coś. Możesz na dwa razy, Jordan.
Mm-mm. Nie ma szans, żeby to zjeść.
<laughs> Oh, fuck.
Trzeba połknąć po prostu.
Nie połkniesz tego. Powodzenia ci.
<laughs>
Gryzłem, gryzłem i w pewnym momencie czujesz te pióra i nie da się tego jakby pogryźć, tych piór.
Dobra, zaczniemy od tego.
Na początek? Mogę
Pychota.
No to jest luz, nie? To jest luzik.
No żółtko, to, to jest co.
Wrzutka jest luz, tak?
To jest luzik.
Tylko pomiel trochę, nie? Że... A, połknąłeś.
Połknął?
No połknął.
Mogę jeszcze jedno zjeść.
To dajesz. No bo to chodzi o to, żebyś pomielił trochę, nie?
No dobra, to nie liczy się, ej, nie liczy się.
Tak.
Pierdoli. Pierdoli ze smakiem.
No.
Zanim to zjesz, żebyś dwadzieścia sekund czy dwadzieścia pięć pożył. No możesz odpalić stoper, nie? O to chodzi.
Okej.
Dobra.
No.
No, tak, tak, rozumiemy, że to, ale żuj!
Oj, jak coś masz... Masz...
Masz jak coś pod sobą miskę, nie?
Musisz to żuć!
Bo jak coś masz miskę pod sobą.
Żuj!
Więc luz. Jak coś masz, masz miskę.
Ja jestem, ja jestem.
Musisz żuć, bo ja też miałem to samo. Ja też miałem to samo.
Jestem, Markus.
Masz miskę jak coś.
Musisz...
No pożył pewnie trochę mniej, ale kurwa no pożył.
Brawo, kurwa, szacun.
Szacun.
O
Brawo. E, dobra, później.
Ale szacun Markus, jak coś.
No i przyszedł czas na ostatni etap.
kurwa.
Ja nie patrzę, stary, ja nie patrzę.
O kurwa.
To jest level tysiąc, moi drodzy.
Skąd wy to macie? Ja ja p***e.
<laughs>
Ten, co ma kurwa tutaj gnoja, ty.
Zaraz, zaraz, czekaj.
Co to jest?
Bo jakiego ja mam bydlaka?
Ucho ma jego, czy co to jest?
Nie, to są wylinka to jest.
Ja pier... No nie ma szans, to są włoski, to są te... Te żyją jeszcze. Tak chciałeś, żebym zareagował, co?
A jeszcze się wystraszył, jak ty skoczyłeś. <laughs>
Ja się boję pająków, ja p***e.
Panowie, spokojnie.
Kurwa, widzisz co gada?
Poustawiajmy je wszystkie i wycenimy.
Chuj jest.
Poustawiajmy i polosujmy.
No.
Ta, losujmy, srójmy! Kurwa, się podjąłem pierwszy, was przekonuję, kurwa.
Dobra. Tysiąc, tysiąc.
Ostry pierwszy podejmujesz decyzję. trzydzieści sekund na podjęcie decyzji.
Ale czemu kurwa trzydzieści sekund nagle? Ja p***dolę, z jakiej paki, bo ja nie rozumiem.
No bo zastanawiamy się nad kurwa już piętnaście minut, no.
No i co z tego, no?
I wszyscy biorą.
Dobra, no ja nie potrzebuję trzy sekundy, ja nie jem.
Jordan jest drugi, trzydzieści sekund.
O, jakiego ty wziąłeś?
Za ile?
Za pięćset wziąłeś.
Za pięćset?
Mhm.
To wymieniam.
Co za k***a pajac p***ny, no!
Czas start.
Dla mnie?
A ile, za ile ty wziąłeś?
Ja za dwieście. Ja mam wywalone, bo nie wiem, on nie zje. Moim zdaniem on nie zje. Więc ja i tak wygram pewnie.
<laughs> On też wie, że nie zje, ale go po prostu wziął, żeby go wziąć.
A ten jest, a ten, ten jest za trzysta?
Tak, za trzysta jest.
Tak. A ten za tysiąc. dziesięć sekund, justek, dziesięć sekund.
Dobra.
pięć sekund, justek. Bierz go?
Biorę.
No i fajnie.
Koleżko, smacznego. Dawaj, jedziesz? O, ale nie, kolego, kolego, to poczekaj chwilkę, jeszcze się nie gorączkuj, jeszcze nówka się nie stała.
Nie, nie pij, nie pij, nie pij.
Po co mówiłeś teraz? Jak jest?
Zaj... Dziękuję.
Ale S, kurwa.
Nie, ja pier... nie wiem.
<laughs> Serio?
Ja?
Tomek za tysiąc.
Ten był za osiem, to były za tysiąc. Kurwa, to nie, to nie dam rady, to gratuluję.
Serio?
No, nie dam rady, gratuluję.
Ale ty miałeś zjeść, powiedziałeś, że zjesz sam dla siebie.
To ostry, nie? Nie jestem taką k***ą jak
Crusher.
Jordan, gratuluję.
Dziękuję, ale byłeś mocnym przeciwnikiem.
Dzisiaj to by było na tyle, widzowie, zostawcie suba na kanale, następny film na ekranie za trzy, dwa, jeden.